Jesteśmy na playground i Maja udaje żabę. Tu są takie fontanny małe, tylko na razie przestały działać i Maja zdjęła buty, żeby, żeby biegać sobie po wodzie. Także dzisiaj mamy fajną pogodę, naprawdę super. Czy Maja jest żabą? Jak żaba skacze? <laughs> Maja, pokaż, jak żaba skacze. Fajnie, ciepła woda? Mani? Super! Próbuję ją złapać, ale... Mani! Pokaż się! O, to jest taki plac zabaw w cieniu. Fajny nawet. Odkryłam ostatnio. Maj! Tori! Tori mi tu ostro butami się Majki bawi. No Maja, może niedługo będzie woda. Mam ręcznik w razie czego. <laughs> O no. <laughs> Okej, bye bye.